W poszukiwaniu najlepszych akcesorii do Maca Mini drogi zaprowadziły mnie do Minisopuru, a tam dock i stand. Mają bardzo dużo rzeczy na AliExpressie. Przepraszamy za dźwięki w tle, ale klimatyzacja, no wiatraczek musi chodzić, bo jest 32 stopnie w pomieszczeniu. Ale vertical stand, czyli pionowo, 4K 60 ekran, USB AC dataport do 10 GB, M2 SSD, czyli możemy pamięć zewnętrzną sobie podłączyć i multifunkcje. A na drugiej stronie mamy szereg informacji. Spauzuj sobie wideo, jeśli chcesz to przeczytać. W zestawie otrzymamy instrukcję obsługi, termopada, śrubokręt, dwie śrubki i gumkę do podtrzymania SSD NVMe. Zaraz do tego dojdziemy. Mac. A samo urządzenie prezentuje się jak Skorpion. Jakość wykonania jest na najwyższym poziomie. Bardzo przypomina tą, z którą mamy do czynienia właśnie w Macu. Jest to ten sam kolor aluminium. Ale zerknijmy z bliska. Zanim to zrobimy, nałóżmy Maca i zobaczmy, jak będzie się w nim prezentował. No pięknie, zacnie. Musimy jeszcze podłączyć tutaj do tyłu. O, ciach i już. Zobaczcie, jak to jest wszystko wycięte równo i elegancko, by właśnie nie blokować dopływu powietrza. I łatwy dostęp do przycisku Power. Dodatkowo w środku mamy takie gumeczki, żeby nie porysować Maca i to wszystko siedzi ciasno i elegancko. Kabel mógłby być troszkę krótszy nawet. Można powiedzieć, że jest to eleganckie urządzenie. Jakie porty mamy? Z przodu wysokiej przepustowości 10 gigabitów USB typu A. Tak jak mówiłem, jest to ogumienie. Kolejne ogumienie, żeby położyć na przykład iPhone'a, jeśli byśmy tego chcieli. No i porty z boku, karta microSD i regularna SD, TF, 10 giga USB typu C i regularne porty A na myszkę i klawiaturę, a z tyłu wbudowany oczywiście kabel, 4K 60 HDMI i jack. Od dołu mamy możliwość zainstalowania dysku SSD NVMe, znaczy dysku, to się źle mówi, pamięci zewnętrznej lub wewnętrznej, no to jest dock, to wewnętrznej. I 4 gumeczki, by się nie ślizgało, ale to jest jakość. Czy potrzebujesz termopada do NVMe? Jeśli używasz high-endowych, takich jak Samsung na przykład, no to raczej nie, bo to jest do przenoszenia danych. A jeśli nie, no to trzeba by użyć, bo różnie się nagrzewają. 60 Hz, Wszystko wygląda super płynnie i to mi się podoba. Dodatkowo na OLEDzie wygląda to niesamowicie. Ale mamy tutaj pamięć wewnętrzną, którą trzeba będzie sprawdzić. A sprawdzimy ją oczywiście odpowiednim programem. Na początku musimy wybrać właśnie tą pamięć w doku. Ona nazywa się Untitled, dobra. I klikamy Start i zobaczymy, jaki będzie wynik. Robimy zbliżenie. No bardzo dobry wynik. 1600 na 900 to genialnie. Aż jestem zdziwiony, jak to jest możliwe. Ale prawdziwe. No ale tyle pokazuje benchmark. Myślę, że jest czas na SD kartę. O. I jak widzimy, dysk jest widoczny jako no name. Sprawdzamy sobie prędkość. Najpierw musimy go zaznaczyć. Już na 1 giga, no bo wiadomo, że jest to mniejszy dysk. No, dysk, karta pamięci. Klikamy Start i to jest Samsunga Pro wersja. O, to więcej pokazuje niż w specyfikacji? Jak to jest możliwe? Czy te benchmarki są dokładne? No ale tak pokazuje 200, nie wiem, czy ta karta ma 200, chyba nie. I zapisu ma chyba 90, a nie 150. Więc. A teraz czas na kartę SD. I jest w środku, bardzo fajnie. I już go tutaj mamy jako Untitled, kolejny. I teraz sobie zrobimy benchmarka, testy. Target. Jest zaznaczony. Klikamy Open i klikamy Start. I zobaczmy, jak wyjdzie. To jest 90, V90, bardzo droga karta. I wychodzi nam 160 wynik odczytu. A zapis powinien być koło 90, bo jest to V90. I jest koło 90. Wręcz idealnie. Taka karta może kosztować ponad 1000 zł. Do tego ma stabilne 90, widzimy? Pięknie, idealna jest do nagrywania właśnie w 4K 60 klatek na sekundę. A Mac pokazuje, że... Aha, w ProResie nie bardzo, w RAWie nie bardzo, ale w H.265 już tak. Jest dodatkowo port wysokiej przepustowości z przodu, ale on jest na USB-A, a ja takich kabli nie mam. Mam na C, a C jest z boku, więc spróbujemy z boku. A urządzenie, które będziemy testować, to pokrowiec, znaczy taka kasetka na dysk SSD NVMe o maksymalnej przepustowości aż 40. No tu jest 10, również można go znaleźć na Ali.
I sprawdzamy, klikamy start.
O, bardzo podobne wyniki do tego, co mieliśmy wewnętrzno w kasetce. Fajnie, no bo to jest ten sam port, prawda? Do 10 giga. No dobra, i teraz możemy sobie tutaj położyć iPhone'a.
No dlaczego by nie? No, bo jakiś inny telefon. No, telefon, telefon. Prawda? Możemy w pionie położyć. No chyba do tego to służy. No takie mam wrażenie. No i to tak. Konkluzja. Genialna jakość wykonania. Dwie karty pamięci, masa USB, HDMI 60, dodatkowa pamięć od dołu, nie blokuje dopływu powietrza, nie blokuje dostępu do przycisku zasilania, który jest teraz jeszcze bardziej dostępny. No i Wi-Fi również nie blokuje, więc moim zdaniem jest petarda. Nie potrzebujesz zewnętrznego zasilania, po prostu pykasz i masz bardzo dużo możliwości. Ja polecam, pozdrawiam, lepszego nie znam. Dajcie znać w komentarzu, może znacie lepsze. KODY RABATOWE w opisie, jak i link do AliExpress. Miłego wszystkiego.